Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Papierki. Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan, czyli dzisiaj jest dzień, którym papierki dostajecie. I papierki dadzą wam Aleksandra i ja, Maciej.
Dzień dobry.
Niewiele się wydarzyło w otoczeniu starym tyram, 27 lat pod tym zegarem, a się okazuje, że naprawdę w tym tygodniu praktycznie nic się nie wydarzyło. A z tych rzeczy, które się wydarzyły, no to są to takie, <laughs> że tak powiem, Michałki. I ten jeden, te pierwsze to akurat będzie idealne, bo oto tematy.
Boxdel w Miami.
Jacek Protasiewicz pijany czy niespełna rozumu?
Piwko nie można z kolejnym atakiem.
Afera w tańcu z gwiazdami.
Luna to bogol.
Budda wypuścił swój napój. Fame w Canal Plus. Dobra, to może najświeższa informacja. Fame w Canal Plus. Otóż Fame MMA dołącza do Canal Plus Online. Dzisiaj dosłownie przed chwilą napisał o tym, bo dowiedział się, nie wiem, pół godziny wcześniej Kuba Wątor <laughs> i wrzucił to na Twittera i pół godziny później podali oficjalną informację.
Kuba Wątor teraz będzie się zajmował freak fightami.
A on bardzo dużo o freak fightach pisze na Twitterze, na Xie i tak dalej.
Okej.
No w każdym razie,
Ale teraz tak zawodowo, jako taki dziennikarz sportowy, freak fightowy, śledczy freak fightowy.
no chyba tak. Dziennikarz sportowy, śledczy freak fightowy.
On będzie te wszystkie nieporozumienia rozwiązywał, które istnieją pomiędzy uczestnikami freak fightów, to on będzie dochodził do tego, kto z nich ma rację.
Dokładnie. I teraz tak, po raz pierwszy transmisja będzie dostępna wyłącznie w serwisie Canal Plus Online. To ogromna zmiana na lepsze dla fanów freak fightów. Oprócz standardowego dostępu do oglądania gali Fame w pakiecie otrzymacie również dostęp do bogatego katalogu filmów. No to wiadomo, no Canal Plus. W każdym razie archiwalne też będzie można tutaj oglądać te rzeczy, które do tej pory były. Nie wiem, jak to działa w przypadku dostępu wykupywania tego pay-per-view. Czy tam było, że można było oglądać te archiwalne rzeczy? Czy tam było tak, że one po jakimś czasie znikały? Nie wiem. Znikały. A, no.
Masz tylko dostęp na określony czas. Chyba zależy też, który pakiet kupujesz, to masz na określony czas po gali.
Okej. Rozumiem. No to teraz będą, najprawdopodobniej wszystkie będą w tym pakiecie, które do tej pory były. I no i jakby jednorazowo płacicie i macie też Canal Plus w tym wszystkim, więc myślę, że na pewno się to bardziej opłaca. Nie wiem, czy im się to opłaca, ale to znaczy, że oni dostali od Canal Plus pieniądze w takim razie i to chyba kurwa nie małe musieli dostać. I teraz pytanie.
Na pewno jakościowo to będzie, jeżeli chodzi o sam streaming, to będzie, no stawiałabym, że będzie lepsze.
No, zobaczymy. No tak, ale Canal Plus chyba się jeszcze nigdy nie spotkał z tak dużym zainteresowaniem online streamingu jednocześnie w tym samym momencie. Nie przypominam sobie, żeby Canal Plus coś wypuszczał.
No ja nie wiem jak sportowo, bo ja się sportem nie interesuję kompletnie, więc nie mam, a oni przecież w sport zaangażowani od chyba zawsze jako platforma, nie?
Ach, dobra, oni sport też, ale dobra, no... No tak, ale jeżeli chodzi o sport, no...
Nie wiem, nie mam pojęcia.
To Liga Mistrzów i tak jest transmitowana zwykle przez telewizję publiczną i to samo jest z ważnymi meczami naszej reprezentacji.
Ale tu czytam, że stream online cały czas będzie się zajmował obsługą techniczną i realizacyjną.
Okej.
Czyli jest od samego początku swoim, czyli tu się nic nie zmienia, okej.
Tak, i teraz pytanie takie właściwie, czy to jest ta decyzja jest podyktowana tym, że nie wiem, Boxdel troszeczkę jest taki odsunięty od tego fejmu i od tych wszystkich afer, czy nie? Bo on jest w tym fejmie, czy nie? Bo ja już nie wiem, ja już się kurwa pogubiłem.
On jest w fejmie.
Jest dalej, tak?
Tak, on jest, przestał być w tym dozę Buddy.
Aha, dobra, dozę, no.
Przynajmniej no, na papierze <laughs> przestał być, bo myślę, że to może różnie wyglądać w rzeczywistości, ale to też jest znowu takie moje gdybanie sobie, ale w fejmie jest.
Mhm.
No i nie jest w Goatsach. To jest też oficjalne, że nie jest w Goats.
Przy okazji, bo w sumie o tym nie wspomnieliśmy, to Budda wypuścił swój napój energetyczny, który można w Żabce dostać.
Słuchajcie, tak, i właśnie Janek tutaj na mnie pokazuje, ważna informacja, nawet go spróbowałam od Janka z puszki, dał mi łyka.
Naprawdę? I co?
<laughs> Smakuje jak Red Bull, tylko bardziej słodki i zostawia taki dziwny posmak w ustach.
Smakuje jak Red Bull? To jak Tiger. Tiger miał coś takiego.
Ja nie mam, właśnie ja mówiłam Jankowi, że ciężko jest mi tutaj być osobą, która może się jakoś specjalnie wypowiedzieć, ponieważ ja nie przepadam za takimi napojami, ja ich nie piję. Ostatni raz Red Bulla piłam naprawdę bardzo dawno temu, jak chyba jeszcze zero nie było tak dostępnych, więc to musiało być naprawdę dawno temu.
No.
I no, jedyne co miałam, to to, że wydaje mi się, że ten Red Bull był trochę mniej słodki, no i nie zostawiał takiego bardzo dziwnego posmaku w ustach.
No to oprócz tego, że te napoje będą, to jeszcze Budda tworzy Dozeland, sobie wymyślił. Skąd w ogóle ta nazwa Dose? Jak to powinno być dose, jak doza czegoś, tylko że przez S powinno być. No ale być może to tak na śmiesznie, znaczy nie na śmiesznie, tylko tak, żeby brzmiało groźniej. No to tworzy swój Dozeland i on powstaje na Śląsku i tam będzie 55 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni po 100 tysięcy złotych za metr kwadratowy. <laughs> Nie no, żartuję, to nie kawalerka w Warszawie. I tam będzie tor wyścigowy, będą testowane samochody, będzie siedziba firmy, no więc generalnie tworzy swój taki lunapark Budda i będzie mógł tam też składować te puszki, które będzie pił, bo żeby przyjechał tam do niego Mr. Beast i zrobił rekord wypicia puszek jednocześnie.
Albo ci puszki na przykład będzie składał, jak będziesz ty miał swój napój.
Ci puszki, otworzyć ci puszkę? Tak. Tak, to będą ci puszki, tak?
To będą ci puszki nie twoje, ci może.
A, no dobrze. Ci może.
Ci może też składować.
Dobrze.
Co?
Składywać, składować. Nie wiem, Ola jest chyba pijana albo niespełna rozumu, czyli zupełnie jak Jacek Protasiewicz, który no odpierdolił, odpierdolił.
Bardzo możliwe, że tak jest.
2 dni odpierdalania, słuchajcie, niedziela cała.
Poniedziałek, bo rano dzisiaj też odpierdalał, przestał w końcu, po tym jak odcięło się od niego PSL, po tym jak PSL się od niego odcięło wpisem swoim, jak wyjebali go jako wicewodę, kurwa, nie wicewodę, <laughs> tylko wicewojewodę dolnośląskiego, ale to by się zgadzało, bo tam jest wicewoda, bo na pierwszym miejscu jest wielka woda, <laughs> która była w 97, a potem jest wicewoda. No to wyjebali go jako wicewojewodę dosłownie przed chwilą i on w końcu napisał, że jednak przeprasza. Napisał tak: każdy ma swoje problemy, także zdrowotne, ja też. Moja aktywność w ostatnich dniach w internecie była tego przejawem. Przepraszam wszystkich, którzy moimi wpisami poczuli się obrażeni lub dotknięci.
A ja myślę, że to wcale nie był alkohol, tak jak tutaj wszyscy sugerują dookoła, tylko to były te ogórki, one, które są na zdjęciu uwiecznione.
A co?
Te ogórki były sfermentowane i one mu sfermentowały w brzuszku jeszcze bardziej i on się pewnie struł.
Sfermentowałem w brzuszku. Znaczy, w ogóle, ja myślę, że to jeszcze może być inna rzecz. To może być
Ogórkowe zapalenie mózgu.
miłość. To może być miłość, odjebało typowi od miłości, bo jest związany z aktualną partnerką Darią Brzezicką, która ma, nie wiem, z 22 lata, on ma z 50 parę.
A, no to nie, jak ma 22 lata, to na pewno to jest tego wina.
No słuchaj, no kurwa, no może tak być, no. Nagle ma, wiesz, drugą młodość gdzieś tam w tym wszystkim.
Czyli mówisz, że Marcinkiewicz style?
No Marcinkiewicz vibe jak chuj, nie?
Okej.
Więc partnerka też, Daria Brzezicka, ona, nie wiem, czy z PSL-u, czy z Polski 2050, ale też związana gdzieś tam politycznie, też coś próbowała osiągnąć, ale co dokładnie nie wiem. W każdym razie, bo też możecie nie wiedzieć, o co chodzi. No w pewnym momencie w niedzielę Jacek Protasiewicz się odpalił i zaczął wypisywać tweety i odpowiedzi tutaj do Samuela Pereiry, zaczepiając i mówiąc o rozporku Kurskiego i o tym, że pasują tam jego usta, o wielkich usta Oskara Szafarowicza.
I o wielkich ustach Oskara Szafarowicza.
Każdego zaczepiał.
Miękkich. I o serze parmezanie. Ja próbowałam przebrnąć przez
Tak. Mówił o bidokach, w ogóle jakieś tam rzeczy. Wrzucał jak trze parmezan.
tę ilość informacji, którą on z siebie wypluł, ale to jest tak bez ładu i składu i to jest jakiś taki wyżyk, no taki, no pijacki trochę, no, że ja się w tym pogubiłam.
No,
Ja się po prostu w tym pogubiłam.
on tam pisał o 20-centymetrowym prąciu Dobskiego czy coś tam. No mnóstwo po prostu rzeczy tam wypisywał. Ktoś mu tam czasami odpowiadał. Ludzie nie wierzyli, co się kurwa dzieje, no.
Może on stand-up pisał?
Może, no może taki polityczny stand-up. Jesteście zroastowani wszyscy <laughs> przez niego, no zdecydowanie.
No. Ja myślę, że powinien się wytłumaczyć w ten sposób, że to powinna być jego droga do tego, ta trzecia, czwarta droga do wytłumaczenia się.
To by była właśnie czwarta droga, zdecydowanie.
Czwarta droga.
Czwarta droga, droga stand-upera. Boxdel też wyjechał i będzie...
Obrał kolejną drogę, kierunek nowy.
On obrał kolejną drogą, będzie robił stand-upy teraz w Miami. Nie, a tak serio to Wardęga wybrał las, a Boxdel Las Palmas.
Ale będzie godał w ten sposób, dur.
Będzie gadał po
Nie będzie cały czas tak.
What are you saying here, my friend?
Ale cały czas musi... Nie, Maciek, no intonować w ten sposób, no.
Czekaj, jak jest nara po angielsku?
Musisz mnie zakrzyczeć. Ja coś próbuję tutaj powiedzieć, a ty mnie zakrzykujesz.
Bo po angielsku on musi mówić. Jak jest nara po angielsku?
Nie powiem ci.
See ya! See ya! On będzie tak robił i zobaczysz, kurwa, w Miami wszyscy zaczną nagle tak napierdalać na Florydzie. See ya!
To by mnie w ogóle nie zdziwiło akurat.
Make me ice cream!
Czego by nie mówić o Boxdelu, jest to osoba, która ma naturalną łatwość do wprowadzania nowych słów do popularnego słownika, do...
Ja uważam, że on powinien zostać przyjęty do Panteonu razem z Bralczykiem i Miodkiem.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. <laughs> No słuchaj, wszystkie frazy, którymi on rzuca, przechodzą do takiego języka używanego na co dzień, stają się memiczne. On jest absolutnie człowiekiem, który tworzy memy, po prostu wystarczy, że otwiera usta. I to jest ogromna moc, moim zdaniem.
Czyli Luda! To będzie Blue Jap!
Czego by o nim nie mówić właśnie i wszyscy wiemy, jakie on posiada cechy również negatywne, ale to uważam, że jest jego wielką mocą.
Słuchajcie, w każdym razie wrzucił Insta Stories, że jest w Miami i tyle. Boxdel w Miami macha jajami. Znaczy nie wiadomo, ale być może. Natomiast Piwko nie można. To na pewno kojarzycie tę postać, czyli ziomka z Ukrainy, który rok temu to chyba było, został pobity przez jednego pojeba i który rzucał rasistowskimi tekstami, który wszedł do niego z piwem do samochodu, bo to gość pracujący na Uberze, i wlazł do niego z piwem do samochodu, ten rzucił, że z piwko nie można i tak dalej, stąd się wzięła ta ksywka. No to było rok temu. Tamten gość chyba poszedł siedzieć, tak mi się wydaje.
Nie, jego kolega, który siedział z tyłu, bo ten się odwołał od wyroku.
A jego kolega poszedł siedzieć. Aha.
Ten, który siedział z tyłu i nic nie zrobił, faktycznie dostał wyrok, a tamten się odwołał. Ten, który go zaatakował, ten, który siedział obok niego, on się odwołał od wyroku.
No ja wiem, że on przepraszał, ten gość, ale to było rok temu. Później, pół roku temu to tak naprawdę wypłynęło.
Bo on założył,
A teraz to znowu wróciło właśnie.
w sensie pan Piwko nie można, założył swój profil, na którym memuje sobie właściwie cały czas na bazie tego Piwko nie można.
Tak, tak. Zaprasza twórców, był tam Prawo Marcina, razem z nim robił materiał i tak dalej. No to słuchajcie, tym razem kolejna sytuacja, bo był gość, który jarał, a właściwie, no tak, no, że tym razem Polak miał bardzo mocne pretensje o to, że w pojeździe nie można palić, nie zabrakło różnych wyzwisk, czy typowej gadki o tym, że obywatel Ukrainy nie jest u siebie i jak to może cokolwiek zakazywać Polakowi.
Czyli petka nie można.
I Czekaj. Aha, część osób wskazuje, że wygląda to nawet na ustawkę, ale ponoć tak nie jest. W każdym razie cała sytuacja ponownie była podbramkowa aż do ostatniej chwili. Na końcu filmu widać, jak ktoś macha Ukraińcowi, by ten zjechał dokładnie w tym miejscu. Następnie kłopotliwy pasażer po prostu jest wysiadany, czyli go wyciągają ludzie, bo ten piwko nie można, poprosił swojego kumpla, żeby po prostu podjechał i mu pomógł w tej sytuacji, nie? Więc...
Ciekawe, jak często się zdarzają sytuacje kierowcom takie jak tutaj, bo widzisz, no tutaj gość miał już dwie takie sytuacje.
Mhm.
I to takie niebezpieczne, nie? Tak naprawdę.
No są niebezpieczne te sytuacje, oczywiście.
No.
Nie, no moim zdaniem
Czy on jest pechowy?
tego typu rzeczy powinny być nagrywane w samochodach dla bezpieczeństwa zarówno jednej, jak i drugiej strony, bo to też pamiętajcie.
No tak, oczywiście, że tak.
No, w Stanach Zjednoczonych na przykład takich rzeczy nie dochodziło kiedyś. Nie wiem, jak teraz jest, bo kabina, przynajmniej w Nowym Jorku tak kiedyś było, kabina pasażera.
Maciek wie, bo wielokrotnie był.
Kabina pasażera była oddzielona takim pleksi, nawet nie pleksi, tylko takim czymś i tam można było taką szybkę zrobić.
Pewnie. Bo oni mieli wcześniej koronę, zanim to było modne.
No było mnóstwo napadów, no. Tak, zdecydowanie tak.
Wiadomo, Amerykanie, wszystko.
Koronę być może w Tańcu z Gwiazdami i kulę dostanie kurwa Dagmara Kaźmierska, nie?
Takie kule?
I no właśnie, no taką kulę dostanie taką...
Do podpierania się?
Wcześniej miała kulę taką z łańcuchem po wyroku, a teraz dostanie kryształową.
U nogi. No. Ale to będzie afera dekady.
Być może.
Afera dekady, moi drodzy.
Słuchajcie, tak Super Express napisał, że to będzie afera dekady. Otóż, słuchajcie, Dagmara Kaźmierska zaskakująco długo utrzymywała się w programie Taniec z Gwiazdami. Celebrytka znana z królowych życia i kryminalnej przeszłości tańczyła najgorzej z wszystkich uczestników show, ale dzięki głosom widzów wspólnie z Marcinem Hakielem doczłapała się do 7.
Ja odpaliłam sobie ten taniec.
odcinka.
Dobra, to ja chciałabym tutaj powiedzieć, że ja zobaczyłam ten taniec, bo byłam ciekawa, co to znaczy tak źle zatańczyć, że wszyscy piszą, że to jest afera dekady i w ogóle jest grubo.
No.
I powiem ci, że niewiele tam jest tańca, ponieważ głównie ona stoi albo się czasami przechadza.
Kurde, kto tak robił? Pudzian? Nie pamiętam, kto tak robił.
No więc ona po prostu stoi i podchodzi czasami do partnera, który tańczy. <laughs>
Aha. No może ludzie oceniają tego Hakiela. No nie wiem, w każdym razie
No Hakiel tańczy, no wiesz.
ludzie są oburzeni, bo oni zdobyli 16 punktów na 40 możliwych tam w jednej rundzie.
Biedny Hakiel, no.
W drugiej było też nie jakoś super lepiej. Czyli para, która odpadła z
Jest tu napisane stanie z gwiazdami.
<laughs> Stanie z Gwiazdami.
No tak, no tak. To jest to, co widziałam właśnie.
Słuchajcie, para, która odpadła Czyli Krzysztof Szczepaniak i Sara Janicka zdobyli 30 i 32 punkty, czyli łącznie 62, czyli o 39 więcej niż Kaźmierska z Hakielem. I no ale co zrobić? No jeżeli ustalacie takie zasady, w sensie Taniec z Gwiazdami ustala takie zasady, że widzowie potem głosują, a ona ma liczną grupę jakichś wyznawców, chuj wie dlaczego, no najwyraźniej ludzie lubią ludzi z kryminalną przeszłością.
Ja też nie rozumiem obecności.
Może to jest trolling jakiś, nie mam pojęcia, no.
Ja też nie rozumiem obecności tej kobiety w ogóle w tak licznych programach rozrywkowych.
A to jest inna sprawa.
To jest tak słaby poziom rozrywki, niewyobrażalnie, plus to jest osoba oskarżona o grube rzeczy. Więc ja nie rozumiem promocji i dawania jej programów kolejnych i kolejnych, bo żeby to one jeszcze niosły coś za sobą, te programy.
No i dlatego mówię,
A to jest najgorszej jakości tandetna rozrywka. Najgorszej.
Taniec z Gwiazdami właśnie w tym momencie, no to oni zbierają baty, ale to oni sobie te baty kurwa ukręcili sami na siebie. Raz, że biorąc ją do programu, dwa, dając takie zasady, a nie inne.
Ale czy oni jej nie wzięli dlatego, bo ona ma kolejny nowy program taki, że szuka sobie męża. I czy ten program nie jest przypadkiem tam u nich? Dlatego ona dostała ten Taniec z Gwiazdami?
Znaczy
Bo ja nie wiem, gdzie ten program jest. Ja widziałam jeden odcinek tego programu i to naprawdę musiałam przewijać, bo tego się nie da zdzierżyć.
myślę, że tak, no. Dagmara szuka męża, Super Polsat.
Mhm. No tak.
Ale to jest z grudnia, więc znaczy no tak, oni, ja myślę, że oni mają więcej jeszcze w zanadrzu dla niej, ale tylko dlatego właśnie, bo widzą, że ci widzowie na nią jednak głosują, czyli ludzie jej chcą, no.
No pewnie tak. Więc dla nich to jest akurat dobra sytuacja, że jest zamieszanie, że się o niej gada, że ludzie na nią głosują. Super, no trzeba dać jej kolejny i kolejny program.
Znaczy,
Fajna jest ta pani, oby jak najdłużej w przestrzeni publicznej.
ja tylko powiem, że to się odbije czkawką dosyć mocno Polsatowi koniec końców, więc ja wiem, że teraz może są wyniki i tak dalej, ale ostatecznie no ludzie też będą pamiętali o pewnych rzeczach, które się działy.
Ale moim zdaniem za mało się przypomina, że kim jest ta kobieta.
No to my przypominamy, no, że nie warto jej promować po prostu no, w przestrzeni publicznej osoby zamieszanej w tak grube przestępstwa. Z kolei ludzie się zesrali do Luny, czyli do naszej reprezentantki na Eurowizję. To, co Ola powiedziała, że Luna jest bogolem. <laughs> Bo otóż, uwaga, to może dla wielu być szokiem, chociaż niektórzy to już wiedzą. Miłośnicy ketchupów i innych sosów na pewno kojarzą markę Daftona z ponad 30-letnią tradycją. My dzisiaj przejeżdżaliśmy, jak jechaliśmy. W ogóle jest pas Pas środkowej Polski, przez całą środkową Polskę biegnie pas ketchupów. I to są różne firmy, Włocławek i tak dalej, i tak dalej.
Pas ketchupu.
I to się nazywa pas ketchupów. I nawet ostatnio widziałem, że udostępnili to Czesi, udostępniali, że w Polsce jest pas ketchupów, że jest tyle firm robiących ketchupy i one wszystkie są w pasie przez środek Polski.
Ale to wynika z tego, że tam są pola jakieś uprawne pomidorów?
Nie mam pojęcia. Znaczy możliwe, bo to są właśnie...
Znaczy pola na folioki z pomidorami tam są.
Może, no nie wiem szczerze mówiąc, ale to jest pas ketchupów. No i teraz tak, jest firma Daftona. Prezesem Daftony jest Paweł Wielgomas, ojciec tegorocznej polskiej reprezentacji w konkursie Eurowizji. No i pojawiła się ta informacja i nagle wszyscy się zesrali, o Boże, czyli to znaczy, że tata jej kupił wszystko za te ketchupy.
No i bardzo dobrze.
Ale Janek sprawdzał, kapitał zakładowy to jest 300 milionów złotych, nie?
Narobił się ketchupów? Narobił się ketchupu, stać go, stać go, to niech kupuje, no.
Wiesz, jaki jest ulubiony kawał jej? Idą trzy pomidory przez ulicę i nagle jednego przyjeżdża auto i ten pierwszy, co szedł, mówi: ej, ketchup, wstawaj, idziemy.
To nie jest ten film.
<laughs> No. 300 milionów. 305 milionów, no.
To jest Pulp Fiction.
No oczywiście Luna odrzuca bycie ketchupową księżniczką.
Odrzucam. Odrzucam to.
Właśnie, kurwa, bo ja mówię ketchup, nie? Ale wiem, że jest mnóstwo osób, że mówi ketchup.
Że mówią też ketchup. I jedna i druga forma jest prawidłowa.
Ja wiem, że są poprawne, ale ja byłem zawsze w przeświadczeniu, że mówi się ketchup po prostu, nie? No, w każdym razie jest przejebane, znaczy tam przejebane, no ona teraz miała wystąpić na jakichś zagranicznych koncertach, nie występuje ze względu na chore gardło, bo nie chce go sobie rozpierdolić jeszcze bardziej przed tym wszystkim, więc no ludzie szukają dziury w całym, no szukają dziury w ketchupie, w pomidorze, czarnego ziarenka w pomidorze.
Pomidorze.
I słuchajcie, no kurwa, nie można odbierać komuś czegoś tylko dlatego, bo starzy mają pieniądze i od razu wychodzi z założenia, że pomogli.
Pleśni.
Znaczy, jeżeli rodzice pomagają ci w karierze, jakkolwiek, to super, że pomagają. No kurwa, każdy rodzic chce pomóc jak tylko może w karierze swojego dziecka. Tutaj raczej wątpię, żeby ktoś kurwa przyszedł gość i przekupił.
Znaczy kupowanie komuś, ja nie mówię tutaj o tej sytuacji, tylko w ogóle, bo ty mówisz, że każda metoda jest dobra.
Nie mówię o kupowaniu. Chcę pomóc, no dobra.
Nie, <laughs> no nie każda metoda jest dobra, ale ogólnie pomaganie dziecku jest jak najbardziej naturalną rzeczą, no.
No słuchaj, tak Kardashianowie kurwa wypłynęli. <laughs> Pomagała dziecku <laughs> mama, mówiąc jej, co ma robić i jakie taśmy nagrywać. Więc, a pieniądze też, <laughs> że tak powiem, groszem nie śmierdzieli, nie?
Tak? Złapałeś ją za rękę na tym?
No. Czy groszem śmierdzieli właśnie? Nie, no groszem śmierdzieli właśnie.
No biedni to oni nie byli.
Groszem nie śmierdzieli. O to mi chodziło.
Ale na pewno nie byli nawet w małym stopniu bogaci, tak jak teraz.
Stopniu tak jak teraz. Oczywiście. No dobra, ale nie o to chodzi. Pewnie mieli tyle pieniędzy co keczupy.
Słuchajcie, nieważne.
Myślę, że mogłem mieć keczupy więcej.
My sobie jeszcze, tak mi się wydaje, bo mówi się tutaj o takiej Lunie jako o Nepo Baby, gdzie to nie ma nic wspólnego, moim zdaniem przynajmniej, z nepotyzmem, bo
Przecież ona nie robi kariery w keczupowych.
nie robi na plecach rodziców i tak dalej.
Tak.
A nawet gdyby robiła, kurwa, karierę po tym, że przejmuje firmę, nie?
No. W sensie w biznesie, no to nie jest biznes.
No to jest normalne. Zwykle, kurwa, ktoś z rodziny przejmuje firmę. Tak było od wieków, no kurwa, Kraft Foods, inne tam rzeczy. Jest w ten sposób.
Ale chciałam powiedzieć, że przecież dzieci bogatych ludzi też muszą gdzieś robić karierę w czymś.
Nie mogą, nie mają prawa. Nie mają prawa. Jeżeli jesteś dzieckiem bogatego człowieka, won.
I co z tego, że jesteś nepo baby? No, jesteś dzieckiem ludzi, którzy mają hajs i dojścia gdzieś i nie korzystasz z tego, to znaczy, że jesteś śleniem śmierdzącym i lepsze jest moim zdaniem, jeżeli te dzieciaki chcą coś robić i pracują i wykorzystują swoje znajomości i pieniądze do tego, żeby móc rozwijać się i robić karierę, niż jak siedzą na dupie i wydają pieniądze zarobione przez starych.
To jest, słuchajcie. Mhm. Więc myślę, że o tym Nepo Baby, w ogóle nepotyzmie i o tym, jak to wygląda, jak my to widzimy, to też zrobimy po prostu osobne papiery rozwodowe. Cały podcast sobie po prostu przegadamy o tym, bo jest to dosyć ciekawy temat. I właściwie tyle, jeżeli chodzi o tematy, bo nic więcej nie mamy dla was.
I całe szczęście, że nie ma więcej tematów, to znaczy, że dzieje się dobrze, jest spokój i wszyscy są zdrowi i szczęśliwi i tego wam właśnie życzymy, nasi drodzy widzowie. <laughs> I wszystkiego najlepszego. Pa, pa.
Do zobaczenia, trzymajcie się, buziaki.